Dzień dobry, kochani. Dzisiaj nagrywamy nie wiem kim. Może GigaChat Garen. Garen dostał bardzo ciekawego skina na Prima Aprilis, także musimy go przetestować na wizji. Wybierzmy tylko runy. Albo te, albo te.
Witaj w Summoner's Rift.
Dobra. Robimy to. O.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Uciekamy. Vision. Złapiemy gołębia. Jest gołąb. Tam może drugiego nam się uda złapać. Chyba się uda. A może jeszcze wrócimy się po trzeciego gołębia?
Pojawiły się stwory.
Wrócimy się po trzeciego gołębia, tak. Yorick z Graspem. Jakie runy wybraliśmy? Mogą być, mogą być. Podejdziemy tutaj, zaczniemy ubijać wave'a. Okej. Miał kościaną zbroję, więc dobrze, że ją zdjęliśmy. Myślę, że nam się opłacało. Bardzo fajne dźwięki wydaje ten skin. Bardzo mi się podoba.
Dziękuję ci za twe usługi.
Dobra, trochę kolegę od expa zonujemy. Łykniemy sobie potkę.
Umrzyjcie ze mną, bracia, i bądźcie wolni.
Troszkę to nie wychodzi tak, jakbym tego chciał. Za dużo minionków nam ucieka.
To ciebie szukają.
Sojusznik pokonany.
Dopuszować byśmy tu chcieli, ale może być bardzo ciężko.
Ruiny wysp powstają, by cię ukarać.
Dobra, spróbujmy to przepuszować.
Sięgają po ciebie.
Dobra, może się cofniemy. Nie jest za kolorowo.
Dokonam ceremonii.
Kolega nie ma many, ale ja się powinienem cofnąć za darmo. Oj, to przerywa recall niestety. Dobra, nie pomyślałem. Dobra, bierzemy tą potkę. Chyba lecimy na kolegę, co? Oj, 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 tego to się nie spodziewałem. Dobra, kolega traci wave'a. Nie, został, okej. Nie wiem, coś tam odwala. No niefortunne.
Czym jest kolejny grób?
Ten minionek, ten minionek. I puszuje się do mnie.
Niektóre z tych twarzy znam bardzo dobrze.
Okej, ja mam expa z kanona. Jestem bardzo zadowolony z obrotu sytuacji, naprawdę.
Wyspy pamiętają.
Nie opieraj się!
Ujrzyj panią, idzie po...
Spinguję helpa.
Przeciwnik pokonany.
Oj. Dobra, kolega dużo straci.
Wieczny krąg.
Udało ci się zabić wroga.
Robi mi się zimno.
Dobra. Co, okręcimy się. Dziękuję, można cofać. Te budki. H P. O, kula kupię. To jest dobry recall, dobry recall. No, kolega trochę strollował. O. Co, dwadzieścia cesków przewagi i... Boże. Oj, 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 oj.
Przeciwnik pokonany.
Czy tu jest sens iść? Chyba nie.
Sojusznik pokonany. Przywoływacz się rozłączył.
Chyba nie ma sensu. Dlaczego on się tak pcha w nich?
Sojusznik pokonany. Przywoływacz się rozłączył.
Przeklęci opierają się losowi.
Zaszyjemy sobie potka. On nie ma ulta.
Witaj ponownie.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra. Pogromca Ironów. To było ładne. Dobra, może jeszcze jednego wave'a nam się uda zszołować.
W sumie można cofać, mamy tysiąc trzysta złota, a Wave'ik się będzie puszował do nas. No niestety bardzo szybko, ale będzie. Bardzo szybko, ale będzie. No bardzo szybko, bo to Yorick. To i to. I lecimy. dwadzieścia pięć creepów przewagi i dwa levele. Bardzo się z tego powodu cieszę.
To się nigdy nie kończy.
Dobra. No, bez tej dziewicy on będzie na pewno na mnie przegrywał. Może mu się jeszcze kanon rozbije. To chyba tak. A, to będzie fenomenalne. Benz, Benz
Sojusznik pokonany.
i Benz.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
To było śmieszne. Kayn jeszcze bez formy.
Seryjny zabójca.
Worf. Mógł to być Ignite zamiast Flasha, no ale kto by to przewidział, że będzie tak łatwo w tym meczu.
Patrz, jak się wiją.
Kolega myśli, że ma szansę.
Dobra, kolega cofnął i się puszuje do mnie, więc jest bardzo dobrze. Bardzo podoba mi się ustawienie tego wave'a.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Dążymy. Zdążyliśmy po tego creepa. Po tego też. Kanona z Q. To, to. Pięknie. Niestety mu się kanon nie rozbił. Kochani, ja się boję, że on jakiegoś kolektora idzie. I mnie zaraz one-shotnie. On ma pół H P, on będzie po mnie gridował. Ja mam pasywę, mam Doran Shielda. On nie gra żadnego Ignite'a. Myśli, że cofnąłem. W porządku. trzydzieści jeden regeneracji, to jest bardzo dużo.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Dobrze.
Spustoszenie.
Jest ładnie. Jest bardzo ładnie, bardzo mi się ta gra podoba.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Myślę, że mamy szansę wziąć jeszcze tą całą wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze. O, dwa gołębie, dwa gołębie. No.
Dobra, zabijemy kamienie. Bęc, bęc.
Aby zniszczyć klątwę.
O. Oj, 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 oj. Dobra, cofamy. Szkoda, że nie wziąłem tego wave'a, ale bywa i tak. To.
Przeciwnik pokonany.
I co teraz? Phantom Dancer. Na pewno. Tu mamy coś takiego dziwnego. Co potem szybsi jesteśmy. No.
Przeciwnik pokonany.
Podoba mi się to. Mnie się to podoba.
To ciebie szukaj.
Wiu, wiu, wiu. Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Yorick zniknął.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Straszy ich. Idą tu. Dobra, pięknie. <laughs> Jinek leci. Jinold. Pik, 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 pik. Hehe. Problem jest taki, że my nikogo nie widzimy. Dobra. Nie trafił. Posiowy, posiowy jest ten kolega. Jestem dwa levele i ponad pięćdziesiąt creepów nad nim, także... Ale te kółeczka są fajne.
Zniszczyła wieżę. Ogień oczyszcza. Nie do powstrzymania.
Fajnie, że mi nie zabrał.
Pokonany.
Miło z jego strony, naprawdę. Damy emotkę, przybijemy żółwika, może ktoś odpowie.
Sojusznik pokonany.
I ją mnie przybiła. E, miło. Ta Kaylee miała dobry stat, ona była pięć trzy, co się stało? Oj, oj, strollowałem. Chyba nie musiałem flashować nawet.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra, może ktoś tu będzie szedł. Ja mam zaraz erkę, mam bardzo dużą regenerację. No, zobaczymy, jak to będzie. Nie, nikt nie idzie? Jak to możliwe? Bejtuję na tego stwora. Dobra. P, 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 p. Po mnie. Nie spodziewałem się tego, naprawdę.
Wyspy pamiętają.
Dobra. trzysta D.
Pamiętam cię.
Bardzo dużo bazowego armora. Bardzo dużo. Mhm.
Dokonam ceremonii.
Hmm. Nie wiem, co oni robią. Dziwne, że oni mają trzy smoki. Oni mają trzy smoki.
Zniszczono twoją wieżę.
No mój teamek dosyć mocno przegrywa, ale przeciwnicy mi się bardzo słabi wydają. On nawet tego wave'a się boi wziąć. No, ale w zasadzie się nie dziwię temu koledze.
Przeklęci opierają się losowi.
Czy Timek coś zrobi?
Wróg sieje spustoszenie.
Hmm. Kurde, mogłem to dużo lepiej zagrać. O. To faktycznie daje speeda, czy mi się coś prze... wydawało, przewidziało? O. No za chwilę będzie dusza. Ale myślę, że nie ma co się tam teamfightować. Spróbujemy wygrać side'em. Jak dobrze zagram, myślę, że dwie osoby jestem w stanie pokonać, a nasz jungler i tak nie żyje, więc mi się wydaje, że ta imprezowa dusza jakoś mega mało musi dawać.
Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Tu bardzo bym chciał, tak. Nie no, przeciwnicy już zro- to zrobią, zrobią. Nie chcę robić przeciwnych kurczaków. To może być każdy, tak naprawdę.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Uderzę w to kilka razy. Mamy Void Grubsy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra. On ma osiem jeden. No ale turet prawie wziąłem. Co jakbym zrobił drugie podejście do tego turetu?
Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie no, flashujemy, on jest sfidowany troszkę.
Zniszczono twój inhibitor.
Idzie Kaylee.
No niestety, no niestety. No nie ma co z nimi grać, niestety, jak widzicie. Nie mam ani jednej w miarę silnej osoby w teamie. <sighs> Nie. Niech się męczą. O kurde.
Wróg sieje spustoszenie.
No niestety nie ma szans ten Twitch.
Aby zniszczyć klątwę, korzystaj z niej. Klątwa rzucona na ziemię.
Koniec serii.
Nie rozpaczajcie.
No oni chyba zrobił barona.
Przeciwnik jest legendą. Koniec serii. Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, Yuumi dosyć mądrze pinguje.
To ciebie szukają.
Zniszczono twoją wieżę.
Zdążymy się zrespić? Nie. Ale bardzo wszystkim dziękuję za oglądanie. I do zobaczenia w kolejnych materiałach.